Siemanko, słuchajcie, chciałem wam dzisiaj pokazać, jak z takiej łódki Boatman Actor Basic zrobić taką pro łódkę. Ta łódka to jest zwykła łódeczka, która posiada dwie komory i wkładamy swój zestaw po prostu i wywozimy. Ja wam dziś pokażę, jak zrobić dzisiaj z niej łódkę z sonarem oraz z GPS-em. A żeby zrobić z niej łódkę z GPS-em, potrzebuję aż stary odcinek żyłki kolorowej. I za chwilę zobaczycie, jak to zrobić. Z takiej łódki zrobić łódkę z GPS-em. Słuchajcie, standardowo wkładamy swój zestaw. Oczywiście od dołu. Ja sobie wkładam zawsze tu do tej komory długiej. Ułożyłem zestaw. Garść kukurydzy. Na to. I słuchajcie, tu na żyłeczce przywiązałem dipera. I teraz w telefonie będę miał echosondę. A słuchajcie, weź na mnie. A to tu, to jest trik. Dzięki tej żyłce kolorowej, żebyśmy wiedzieli, wywozimy wybrany punkt. Zawsze stajemy w tym samym miejscu na pomoście, czy tam na brzegu i obieramy sobie punkt. Za chwilę Wam pokażę dokładnie, jak to zrobić. Słuchajcie, teraz wybieramy jeden stały punkt na pomoście czy na brzegu. W moim wypadku będzie tutaj, jest taka lekko podniesiona deska. Staję zawsze tak samo i w tym samym kierunku patrzę. W tym samym. Czyli moja pozycja się nie zmienia, jest stała. Wybieram sobie teraz jeden punkt na przeciwległym brzegu, który też się nie zmieni. Czyli ta linia ode mnie do tego punktu jest idealnie zawsze prosta. A teraz dzięki temu ja zaznaczam sobie odległość, czyli robię co? Marker, robię GPS-a. No. Teraz wodujemy łódeczkę i płyniemy do wyznaczonego miejsca. A diperek idzie z tyłu. I dzięki temu, zobaczcie tu, dzięki temu mam jeszcze echosondę. No i zobaczymy. Tu raczej głęboko nie będzie, ale najważniejszy jest ten GPS, który chciałem Wam pokazać. Czyli jak stoimy w tym samym miejscu, zawsze w tym samym, obieramy sobie jakiś punkt na tamtym brzegu, zawsze taki sam I teraz dowiążemy tylko stoperek na naszej żyłce. I będziemy wiedzieli, że przy kolejnej wywózce wywozimy tylko do stoperka i wypuszczamy naszą przynętę. No i to wszystko, cała filozofia. Zwykły stoper, taki jak wiążemy z żyłki na spławiku, dowiązujemy tutaj i to robi nam za marker, dzięki któremu zawsze wywieziemy w ten sam punkt. Słuchajcie, zobaczcie, łódka dopływa już do mojego miejsca potencjalnego, więc teraz odcinam sobie fragmencik żyłeczki. Jeszcze raz sprawdzam. Zobaczcie. Dobra, słuchajcie, wysypałem. Teraz delikatnie napinam zestaw, ale delikatnie. I wiążemy stoperek. Idź tam. Słuchajcie, pętelka. I przez tą pętelkę raz, dwa, trzy i cztery razy oplatamy. I zobaczcie, robi się coś takiego. Teraz oczywiście te końce skracamy. Upewniamy się, że jest dobrze dociągnięte. Dociągnęliśmy węzełek i słuchajcie, teraz zawsze wiemy, że to będzie nasza odległość, ten stoperek. Jeżeli dopływamy, widzimy stoperek na kołowrotku, no to wiemy, że trzeba wysypać. Taki trik dla Was dzisiaj ode mnie. Słuchajcie, żona holuje, tu jedzie zestaw. Mamy znowu dublet. Jakaś rzeźnia ogólnie jest. Ja jeszcze w międzyczasie wywożę łódkę pilotem. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie. Mówili, jedź na karpie, odpoczniesz. Ale po prostu powiem wam, że ta łódka no robi robotę. Jeżeli tylko wywiozę w punkt tam, gdzie one żerują, to branie jest do 5 minut. Do 5 minut jest branie. Kręć, kręć, Dana, bo ty za słabo kręcisz. Fajne w tej łódce jest to, słuchajcie, ja holuję i wywożę, że ona po chwili płynie sama prosto, idealnie. I wtedy mamy czas na wszystko.
O ja, ale ci jedzie. Popuszczaj mu. Popuszczaj, jak tak walczy.
To znaczy, że tak?
Nie, nie, nie. Wędkę niżej. Kręć, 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 kręć. Słuchajcie, ja sobie idę. Tu sobie napnę zestaw. W międzyczasie. A co tam? Ja sobie holuję na spokojnie. Kręć, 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 dobrze. Muszę iść z podbierakiem do żony.
Radek, Radek, chodź.
Ja idę, idę.
Radek.
Tu go bliżej. Tu, do góry, do góry, nad głowę, nad głowę. Nad głowę. Nad głowę. On nie, on jest za silny. Nad głowę, do góry. Do góry.
Radek, weź go.
Powoli. Jeszcze się nie da.
Weź go, weź go.
Nad głowę. Dobra. Dobra. Teraz stań na podbieraku.
No.
Tak, żeby się nie połamał.
No.
I poczekaj, bo ja ciągnę.
Dobra, dobra.
Ja go muszę w slinga podebrać, bo Daniela ma podbierak.
Wszystko dla spontana.
Wyskoczył mi ze slinga.
Dasz radę?
No muszę, a co zrobię? Dobra, ja mam mojego tu. No weź.
To jest tak łatwo mówić, że weź.
Słuchajcie. Po prostu jaja. Wziąłem pierwsze w życiu, nie, drugi. Drugi raz w życiu żonę na karpie. I mamy, nie wiem, która to już, 12 ryba, 14. No rybę za rybą. Po prostu rzeźnia. Jej spięło się kilka ryb. Tak go na siebie troszkę weź.
No.
Słuchajcie, muszę jej pomóc.
No.
Dobra, patrzcie tam. I co, podoba ci się?
<laughs> Fajnie, no dzieje się.
Fajnie. Słuchajcie, nie mamy zjeść, nie mamy czasu zjeść, nie mamy czasu usiąść, nic. Nie mamy czasu wywieźć wędek, ale jest zarąbiście. Słuchajcie, łowisko Kłodzionko, stanowisko numer 18, istna rzeźnia. Wypuszczamy ryby. Dobra, połóż. Dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro, cześć.